Cześć, tu Crysis i witam was w kolejnym odcinku z serii VampireZ. Dzisiaj są ze mną
Jo, siemanko wszystkim, Dzingis was wita na wampirowym świecie.
I jest razem z nimi Lighter, siemanko.
oraz... Tak, czyli syn Dzingisa. Dobra, e, zaczniemy, to czy zaczniemy? Ja tak sobie zacznę tutaj od otwarcia skrzynki, którą dostałem na święta. I zaraz się pokażę. I tutaj sobie odliczanie trzy, dwa, jeden i w tym czasie jeszcze pokażę sobie swój gadżet, który dostałem. Nie wiem, czy widzisz mnie, Dzingis, ale jest taka fajna choineczka.
O ja cię.
Mm. Gdzie? Co wy robicie?
Czekaj, jestem przy jednym z mystery boxów.
No czekaj, tutaj ktoś.
Moja skrzynka tutaj, o jest i dostałem Epic Snowman Hat.
Tak ci powiem, tatuś, y, szukaj sobie po tej mapie, póki jest event świąteczny, skrzynek, y, znaczy tych prezentów, nie?
Co?
Jest po taką jedną wielką choinką i dostajesz tyle punktów, że po prostu to mile się będzie grało.
Mhm.
I tak samo masz po całej mapie rozsiane N P C, które tak samo ci dają te punkty.
No ja widzę jakiegoś N P C, który jest w trakcie prezentu i co ja mam z nim zrobić niby?
Ale jeżeli piszę N P C przed nim, to klikasz go prawym i dostajesz punkty. Piszę ci w czacie na co.
Nie, to pisze dziewięć Devileru, The Holiday Man, right click. No klikam right click.
Nie, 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 nie ten. To wiesz co, jak, jak wyjdziemy, to teraz jesteśmy w lobby e, Hypixela, znaczy Hypixela, e, VampireZ.
Hmm.
Jak wyjdziesz do lobby głównego, to jest tutaj main lobby.
A przeniosło was do lobby Vampires?
No, czekaj.
No jestem.
Nie, nie przeniosło.
Zobacz, a teraz przeniosło cię do gry?
O, teraz przeniosło, tak.
O, o gdzieś mnie...
Dobra.
<laughs> Ale ciemno.
To zaczynamy.
No, jak masz tam główne...
A, to będzie ta ze statkiem.
No mów, mów.
Tatek.
Mówię, że to będzie ta mapa ze statkiem i z plażą, ale ogólnie rzecz mówiąc to, co Lighter wspominał, jak ktoś wejdzie na main lobby i się przejdzie, to tam jest chyba, chyba szesnaście, tak mi się wydaje, szesnaście różnych N P C-ów, można z nimi pogadać.
Myślałem. Nie, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, dodali nowe.
trzydzieści dwa? Aha. Ja właśnie, ja właśnie nie wiem, czemu ja mam coś takiego, że dwadzieścia na trzydzieści dwa oraz zero na szesnaście.
Wow.
Ale...
Bo te zero na szesnaście to są właśnie te prezenty, wiesz?
Aha, no to będę musiał się przejść i pozbierać.
Dobra, to ja pójdę z Kacprem, bo on mi przynajmniej pokaże później, gdzie co mam dotknąć i żeby mieć coś.
Dobra, gra zaczyna się w ciągu dziesięciu sekund. W tej grze doszedłem do wniosku, że muzyki puszczać nie będę. Troszeczkę pogłośnię sobie soundy z tego.
No, już jestem.
Dobra.
Wow, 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 biegnąć, biegnąć.
Dobra.
Ja sobie może spróbuję z żelazny mieczyk, tak? To będzie fajny zakup.
Gdzie kto jest? Gdzie kto jest? Nie, ja każdego zgubiłem.
Ja się już skitrałem.
Gdzie wy jesteście, ludzie? <laughs> Okej.
Ja się już skitrałem. Co prawda daleko nie miałem, ale się skitrałem.
A to pewnie z całą, z całą taką grupą tam się gdzieś schowałeś, tak?
Znaczy nie, to widzę tutaj dwóch koło mnie jest. Wow.
Jak kiedyś tu miałem taką fajną miejscówkę.
Okej. Jestem tutaj jakiś... O, o dzięki, <laughs> znalazłem cię!
No, chodź tu do mnie i nie marudź, kucaj.
Czekaj, może gdzieś się daje skitrać bardziej.
No to jest dobre.
E?
Da się jakoś rozwalać bloki?
Nie.
E, szyby.
O, biją się już, słyszę.
No nie da się tych takich malutkich szybko.
Słyszę, że się biją.
Okej, ja jak na razie się gubię, zgubiłem troszeczkę. O, tu coś znalazłem. Tu znalazłem całkiem fajną miejscówkę.
Pamiętaj, żeby kupić sobie itemy.
Tak, tak.
Bo ten iron...
Mam trzydzieści pięć golda na razie.
Bo ten żelazny mieczyk bardzo pomaga.
Ja już golda mam tylko dwadzieścia dwa, ale ja właśnie kupiłem sobie ten mieczyk żelazny. Jedzenie będzie można wykupywać. O, świnkę. Jezus, Jezus. Jezu Chryste, co on jest taki silny?
Nie za bardzo nam się jedzenie przyda, jeżeli nie przetrwamy.
Jak on mnie zabił?
Dobra.
Po prostu w pyk, pyk i nie żyje. Na trzy hity.
Zginąłeś?
Tak, zginąłem, na trzy hity.
Wszyscy się śmiejemy, Crysis pierwszy pad, tralalalala, Dżingis, Dzingis żyje nadal.
Nie pierwszy, nie pierwszy.
Dobra, sobie wykupię.
<laughs> Dobra, już mnie teraz będziesz pewnie szukał, Crysis.
Pewnie.
<laughs> Wiedziałem.
E, tu muszę znaleźć, o.
Jak znajdziesz Dzingisa, to weź go pierwszo zabij. Bo ja uciekam, bo w środku tego domku jest jakiś szkielet.
Dobra.
I...
No właśnie uważajcie, ten szkielet jest naprawdę silny.
No właśnie dlatego uciekłem. Było dobrze.
A, tu, tu, tu są wszyscy. Cześć, człowieku. Jakąś małpkę znalazłem.
O Boże, ziemniak. Ziębak, ziębak, ziębak. Hmm.
No, przez zombie za...
Wszystko mi się we łbie kręci.
Pijany znowu?
No. piętnaście golda.
A, podpaliła mnie.
Chyba nie za bardzo rozsądne jest wychodzenie na dwór. Bo wczoraj w VampireZ jest więcej niż ludzi już. Więc jest bardzo...
Ta, na wychodzenie na zewnątrz jest, nie jest dobre, chyba że masz skąd diamentową zbroję, jak tutaj chłopaki.
No.
No ale to nie mają z V I P-a chyba, nie?
Czy...
Z wykupionych wydaje mi się bardziej setów niż z V I P-a, bo ja mam tutaj te, te V I P-owskie rzeczy i wiesz, i nie, nie, nie mam takiej zbroi.
Wow, mam total coins siedem tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwa, tam są... Jak klikacie sobie ząbek złoty, nie?
No.
To macie tam emerald i tam właśnie ci pisze, ile macie tych coinsów. Te coinsy się właśnie zdobywa za wygrywanie, nie?
Aha.
Tak, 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 tak.
I możecie na samym starcie na przykład sobie, nie wiem, zakupić właśnie diamentowy mie- ten kit. Ja mogę sobie właśnie kupić, ale nie chcę teraz. Najwyżej następną. Sobie tak pokopczę.
Ja zabił mnie jakiś ex coś tam, no.
Ha, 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 ha. Dzingis spadł, a ja nadal żyję.
Śmiejmy się z niego wszyscy. O, ja moją miejscówkę miałem...
No tak się pierwsi śmialiśmy z ciebie, Crysis.
Nie wiem, czy widzisz, Dzingis, taki statek, z, to znaczy statek, taki budynek z masztem. To właśnie tam jest fajna miejscówka, tam się fajnie broni.
No na razie czekaj, bo teraz na razie będę, idę, idę kogoś szukać. Tum, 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 tum. Może ja kogoś zabiję. To też wątpliwe to jest, no ale zaraz, zaraz próbować trzeba.
Oby nie mnie.
Szukajmy kogoś.
Jest sześciu, sześć. O, o. A!
No.
<laughs> Umarłem.
<laughs> Śmiejmy się, śmiejmy się wszyscy z Lightera.
Już umarłeś?
Z Lightera.
To jest...
Ale ja nie wiem gdzie...
Nie potrafi się chować. E, ble,
Ja nie
To jest jakaś
ble, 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 ble.
będę...
skrzyneczka.
Nie będę zabijał tych ludzi, bo ja chcę rozpoznać tą mapę. W ogóle jest tyle drzew.
Widzę, widzę, widzę i ludzi.
To jest chyba ciężka mapa.
A ona jest fajna, mi się podoba. Jest ładna, jest piracka.
Jest tak otwar-, jest tak otwarta. Że naprawdę na pewno ciężko się je schować, ale pewnie gdzieś tam na lewo.
Patrz, ilu ich tu jest.
Jak na lewo macie te góry, pewnie tam się fajnie schować.
Mam półtora, mam półtora, półtora serduszka. Już nie mam żadnego, zginąłem. Matko i córkę, idę ich teraz. Ja im teraz pokażę.
Ale ne, o tam widzę, no właśnie diamentowe, kurde.
No same diamentowe tam się
Dobra.
Ale no, to takie głupie, bo w sumie my mamy się chować, tak?
zebrały.
I takie wychodzenie i zabijanie tych wampirów takie... Nie, nie jest...
A ja mam pomysł. Ja przywołam sobie tutaj e, Diamond Baby.
No, Diamond Bambi jest...
To fajne jest, no. Dobry pomysł.
O ja cię, co mnie zabiło? Jakieś dwa pioruny. Piorun mnie szczelił.
O, mam cooldown.
Tam dalej na górze siedzą. Wszyscy.
Y, Jak klikniesz w redstone'a, nie, Dzingis? To tam masz tak samo przywołania za krew.
Mhm.
Krew
Wiem, wiem, wiem.
Mhm.
masz i na przykład na
Ej, bo ja nic nie widzę, tu ich tych tylu jest, że...
jednym silniejszym buffem, jednym silniejszym buffem jest na przykład Diamond Baby.
Idźcie, moje zombie! Bijemy go.
O, ich tutaj trzech jest, wow! Co za... Musiałem się ugasić, bo mnie podpalili.
Chodź tu.
Ile ich jest w tym domku?
Ale teraz jak ja mam stąd wyjść?
Uuu, tam nie wchodzę.
<laughs> Ale trzeba!
No wychodź, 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 wychodź. No.
Wiesz co, nie, nie trzeba, bo tu jest jeszcze na przykład pojedynczy jeden i jego trzeba zabić wcześniej.
O tu, dobra, już wychodzę, jestem.
Kurde, mamy tak małe obrażenia na tej ich zbroję.
No i dwa strzały i ja nie, nie żyję. Co to jest grane, ja się pytam. Ja się grzecznie zapytowuję.
Jacku, zapotywuję?
Tak. Czekaj, ja sobie muszę coś kupić. Ile mam krwi? Dobra, to i co my tu sobie kupimy?
No, ty nam powiedz, ile masz krwi.
Mm, mm, cicho. Gdzie jest to baby, baby?
O, wa ja sobie podejdę tam do was wszystkich i kupię sobie vampik, Vampire Aur, Aurę, Aurę.
Kup sobie też Strange'a i tak dalej, takie rzeczy się przydają.
Dobra, kupiłem sobie.
Jak będę miał krew, to kupię.
Okej.
Ale to ta aura daje wszystkim chyba.
Chciałbym wiedzieć, ile dany człowiek, którego biję, ma życia.
Mhm.
To by mi się przydało.
No to nie widać właśnie.
Tak jak zombiaki mają, tak jak zombiaki mają nad sobą ten pasek zdrowia.
Tak. O, zabił mnie.
No, oni tam w środku chłop, dajcie spokój.
To dlaczego to zombiaki, a te zombiaki to są ludzie?
O, o, a ja obrywam, nie wiem.
A i te zombiaki to są ludzie, lol. Miałem, miałem zielonego.
No już nie żyję, to bez sensu jest, tam trzeba zombiaki wpuścić. Albo te baby zombie.
Mhm.
No tak, bo my bez zbroi jesteśmy dosyć słabi.
No, bez przesady, dobra, lecę tam, tam zaraz włączę sobie tego baby zombiaczka, bo ja go tutaj na początku przywołałem.
Ile on kosztuje?
Yy, czterdzieści chyba, pięć.
Ale krwi, tak?
Mhm.
Cholera. Dużo.
Dobra, ja lecę z siłą, z aurą moją. O Jezu.
Oni są zamknięci w tym małym pomieszczonku, chłopie.
Trzeba tam im ogień wrzucić.
No, a przez okno się da go bić? Nie da się. Teraz, o. No to... Od kogo ja
O, da się bić przez...
O, tam ogień rzuciłem.
oberwałem?
Ja lecę jako nietoperz.
Bo może...
Nie to. O, piętnaście kosztuje, to nie, nie lecę jako nietoperz.
Trzeba za zombiakami się chować, nie?
Czekaj, próbuję przez okno walić, przez tą szczelinę. Nie wiem, czy to się, czy mi się udaje, czy nie, ale próbuję. Tu jeden stoi gdzieś wyżej, o. Nie mam pojęcia, czy ja dobrze robię. Pewnie zaraz mi powiecie i tak wszyscy, że tędy się nie dało bić.
Znaczy da się bić przez płotki, jeśli chodzi ci o szczelinę, więc...
Ale to przez takie, ale szczelinę w oknie mówię.
Da się, da się, da się, da się.
Da się?
Da się, bo teraz biją.
No to tu jest taka szczelina lepsza. O, o, czekaj. O tutaj, o tu, o tu.
Tak ostatnio mnie zabili. O Jezu, ale to masakra.
No to ja nie wiem, ja nie wiem, ile ich tam jest w ogóle, jakie oni mają wytrzymałość, ale to, co oni tam robią, to jest, to jest lekka porażka.
Mają diamentowe zbroje, domyślmy się, co?
No dobrze, no ale ile, ile to można wytrzymać?
Dużo? Tak, zobacz, one są zaenchantowane tak samo.
Tak, właśnie tylko jestem ciekaw, na co są zenchantowane, bo wiesz, mogą mieć różne enchantment, ten enchantmenty.
No, no,
Jeśli na przykład mają protection cztery, no to praktycznie mało, mało co im robimy.
nie wiem, to nie jest dobre.
To w tym momencie
Tu jest nietoperz. No właśnie, my tu... O, wybiegł jeden. Jeden jest na zewnątrz. Chyba już będzie umierał, bo ucieka, coś mi się wydaje.
A czy...
jesteśmy plus trzy krwi, dwadzieścia krwi.
Macie, mają dziesięć sekund, więc raczej macie G G.
Ucieka, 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 ucieka. Giń jeszcze, chociaż ty zgiń. Mhm.
Ciekawe, jak dużo się do...
Mnie odrzuca on.
Ale tak dużo tych V I P-ów się dzisiaj zebrało, bo jakby jak jest zwykle jest jeden czy tam dwa.
No i co, i co, i co?
Jest jakiś limit survival?
No, odsuńcie się, o.
Co? Czy to po prostu mają... Y, bronią się aż umrą?
Nie mam pojęcia.
Broń, chyba broń się aż umrą.
No bo tak nie widzę timera, tylko widzę pomiędzy rundami. Ale
Jest runda
Nie?
tylko, tylko trzech zostało, tylko trzech zostało tam w środku.
piętnasta, chociaż nie, właśnie, właśnie zobaczymy. No.
Chyba tak.
Okej, runda szesnasta. Nie wiem, ile jest rund. Czy po prostu im dłużej, tym lepiej.
Nie wiem, to jest takie... Ja tam...
Się zastanawiam, jak dużo hajsu dostaję, jak na później
No, no dwa strzały jak ginę.
Patrz, coś takiego jak regeneracja możesz sobie wykupić, troszeczkę pozwolić ci to dłużej żyć, ale no nie dużo.
No tak, ale nie mam już za co.
e, Instant Health jest lepszy.
Mam trzydzieści siedem brwi... Krwi, tylko trzydzieści siedem mnie się zostało w moich żyłach wampirskich płynąca.
Ale to dużo. Ale to dużo, regeneracja kosztuje trzy.
Tak? To zaraz sobie kupię.
Aha.
To biegnę tam do was znowu.
Musimy tam się wbijać ciągle.
No tak, ale oni tam stoją, no i my wszyscy się tam wbijamy i giniemy.
Bądź... Jak oni... O, dobra, jeden z... umarł z zombiakiem. Bądź możemy też wejść, a tu tak.
Wiesz, ile ich tam jest? Jeszcze byłem przed chwilą tam na chwilę.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Czterech może być. To musimy ta, gdzie ta, ta reszta.
Na górze stoją.
Gdzie ta reszta jest, nie?
No i ja.
Bo jeżeli tam jest tylko dwóch, to ta cała, to reszta to musi dzisiaj albo gdzieś chować, albo...
No w sumie jest czterech, pokazuję tutaj na tym.
No, jest tylko tam dwóch w środku.
No, w środku jest dwóch. Nie kupiłem tej...
Jeszcze dodatkowo ponoć jeden z nich ma kill aurę.
Nie kupiłem... Tak mi się wydaje w ogóle, bo ja nie... Nie wiem, no dobra. Ale ja się, ja, ja się nie odzywam, bo ja się nie znam.
Tak. Okej, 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 okej.
O!
Dum, dum, dum.
Zostało już ogólnie tylko i wyłącznie trzech graczy.
Ale będzie runda, haha. To za...
Myślę, że oni dzisiaj mogą... Na, pe na pewno ta dwójka się gdzieś chowa, bo oni...
Ach. Dwu, dwóch jest cały czas praktycznie przy tym, przy spawnie wampirów niedaleko.
W domku? Serio?
Mhm.
Gdzie?
No to już nie ma żadnego.
O, je, je, jeden, przeżył, jeden tylko już przeżył.
W armorze czy...
Znaczy, wiesz co, nad morzem było coś takiego, że się idzie koło tego, koło, koło tego statku i tam jest tak jakby stragany czy coś w tym stylu.
Armorze.
Nie ma, już tylko jest jeden gdzieś i teraz go trzeba szukać, a on będzie skitrany.
Ale w armorze są, czy są bez armoru?
E, oni byli z armorami.
No to został ostatni.
Okej, tu już nie ma ich. Dobra, to...
Tam ich nie ma w tym domku już. To jeszcze jest tylko jeden, ale... Już nie wiadomo gdzie.
Dobrze, przynajmniej masz... Ja myślę, że na tej wielkiej wieży.
Jest, widzę go, widzę go.
Widzisz go?
Gdzie jest?
Jest między drzewami w dżungli. Goni, goni go cała chmara naszych.
No widzę też.
Jest, zabiliśmy.
A!
O.
Oh.
Widziałem tą jego bohaterską śmierć.
Uff.
Śmierć.
<laughs>
A to w jaki sposób w ogóle można wygrać, będąc tym człowiekiem?
Nie wiem, mo, mo...
Bodajże... Zależy, czy jest limit rund.
No bo skoro... No bo... Po, no ale poczekajcie właśnie, bo skoro te rundy trwają niesamowicie długo, miała to już nie wiem, która runda, nawet ja nie zwróciłem uwagi. <coughs> Przepraszam, a myśmy dalej szukali tych ludzików, no to chyba tak...
Tak, można wygrać, można wygrać jako człowiek. Zobacz sobie, jak teraz jesteś na tym lobby, nie?
Nie wiem. No.
Masz Vampire, ten Human Wins, Human Wins, tak.
A, wygrana ludzi, wygrana wampirów, tak?
Tak. Nie, wamp wampirów nie ma. Czyli wampir... Nie, czemu nie ma wampirów właśnie?
Mhm.
Ja...
Otwieram sobie jakąś skrzynkę.
Okej.
Lata mi jakieś takie gwiazdki, mnie coś latają, znaczki, no bam bum. Co ja dostałem? Common the hat. Co to jest?
Okay. Masz czapkę, która wygląda jak literka D.
A.
Dobra.
Ja też sobie może co, coś otworzę, czy już zaczynamy?
Hmm.
O, też mam.
Coś można craftować?
Otwieram.
Nie mogę nic wykraftować.
Dwugwiazdkową dostałem.
Ja coś wcina, nie wiem.
A ja dostałem...
Ja dostałem Common Eye Hat.
Dobra.
Common Silver Sheep Hat.
Dobra, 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 dobra.
I Pet Items, dobra. To...
Dobra, wystarczy też czapek, chodźcie jeszcze jedną rundę, co?
Mhm, oczywiście, oczywiście. I pyk. Dobra, jesteście?
O, już. Tak, tak.
Ta sama mapa? Tak, ta sama.
Ta sama mapa.
To sama mapa.
No dobra, skoro ta sama mapa, to teraz będę próbować znaleźć tą moją miejscówkę, na której e, fajnie można pokampić sobie.
Ja postaram się dziś dojść indziej. Tylko be, nie będę wam mówił, bo pewnie zaraz ktoś będzie wampirem.
Ja też wam nie powiem.
<laughs>
Ktoś będzie wampirem i zaraz ten.
Bo się będziecie śmieli, jak zginę pierwszy.
Oczywiście, oczywiście.
Jak zginie w ostatniej, też się będziemy śmieli.
Hmm. No to bez różnicy.
No właśnie.
Dobra, gdzie jestem?
O, widzę lightera.
Czekaj. Czy ja dobrze idę?
No.
Albo tak.
Znając mnie, to zaraz padnę, jak czegoś nie znajdę.
Tak.
Ja, ja ogólnie nie do końca wiem, gdzie my zaczynamy jako ludzie. I wiesz, i w tym momencie nie wiem, jak mam iść.
No.
Do przodu.
Przed siebie. <laughs> Z dala od wampirów.
To jest jakaś myśl. Kurczę, dobrze kombinujesz.
<clears throat> To jest jakaś myśl, żeby tu zostać, jak sądzicie, moi widzowie. Ja dobrze wybrałem.
Boże, Boże, ten, ten straszny dźwięk.
O, ja mam teraz fajną miejscówkę.
I co? Tak pomyślałem sobie, że to będzie chyba e, bardzo fajne miejsce, bo jest inne od tego, niż do tej pory każdy się chowa.
O Boże. Moje jest bardzo inne. O.
Zakopałeś się?
Można tak to określić, no.
Określić?
Znaczy, dobra, co mi już będzie? Chciałbym, myślałem, że mogę gdzieś jakoś, jakoś na te góry wejść, nie? I okazuje się, że jednak nie mogę i się, nie wiem, jakimś po prostu w jakiejś dziurze obok drzewa się schowałem, bo nikt mnie nie znajdzie.
Mhm.
Ain't nobody find me.
Chciałbym ci tylko powiedzieć, że jest coś takiego jak e, piekielna strzała, nie wiem, jak, czy ognista strzała, która naprowadza cię, naprowadza wampiry do najbliższego
No.
Celu?
tak, survivora. Czyli znajdą cię.
Aha.
O, dobrze, że...
Prędzej czy później, ale cię znajdą. O, coś idzie, złe, coś idzie złego do naszej chatki.
A dobrze, żeby...
Nie, to nie było złe, to było dobre.
Grunt, że już kilku, kilku ludzi straciło swoje życie i ja nie jestem pierwszy, którego zabili. To jest dla mnie bardzo
<laughs>
Ale tak na logikę to jak jest dużo, jak jest mało ludzi i jest tyle domków, to raczej pierwszo lecą wpatrzyć do domków niż na jakiś, nie wiem, przy jakichś górach, nie?
istotne.
No tak, tak, tak.
No tak na logikę to można brać.
Więc dobrze.
Everyone shift. Ukrywajmy się przed wampirami, na pewno nas nie znajdą. It's so laggy, tak ma rację, troszeczkę zaczęło mi lagować.
No ja nie, na razie.
Powiem ci szczerze, że nie odczuwam.
Teraz takie pytanie y, samemu do siebie, czy zrespią się zombiaki obok mnie, czy one się respią obok graczy?
Wow.
Jest możliwe, że się zaraz widzę tak obok ciebie.
Czy to jest tak, że on się respi po prostu w, cen w centrum miasta, czy po prostu przy ludziach?
Znaczy jak teraz się respiliśmy przecież cały czas na tym statku.
To jest... No tak, ale chodzi...
No.
Nie, my się nie respiliśmy na, sta na statku.
Jako zombie? Znaczy, a, a jako
A, nie, ja
Nie, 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 chodzi mi
wampir.
mówię jak...
o zombie. Zombie się chyba respią w różnych losowych miejscach i w tym momencie jest w stanie się zrespić, czy zagrować na ciebie i podejść do ciebie.
A, zombie?
Musisz uważać. Nie możesz być odprężony, musisz ścisnąć swoje porty i, i walczyć. Wypatrywać zła w roku.
I, spią, i spiąć mięśnie.
Ja, ja myślę, że jak choć przestanę trzymać shift, to zobaczy mnie jakiś wampir i ten żelazny miecz mi nic nie pomoże, więc ciągle trzymam shift i z, z drewnianym mieczem się będę bronił.
Ja też na shifcie stoję. Nie, ja już kupiłem sobie ten żelazny.
No, żelazny też kupiłem i teraz czekam sobie, wiesz co, kupię sobie mimo wszystko zbroję skórzaną.
Oj, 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 oj.
Nie będę, nie, nie będę kampić chyba na, na, na żelazną.
Ale ja będę tym... Ja będę tym jednym, który przetrwał z drewnianym mieczem.
To niemożliwe, że ja bym kogoś zabił.
Nie.
To dobrze.
<laughs>
To aluzja.
O, znowu mi coś bije. Czekaj.
A.
Durny wampir!
O, zombie się pojawił tam.
Dajesz, dajesz. Jest.
No nie, zginąłem, no.
Brawo dla Blazera.
I zginął, widzę. Zostałeś tego wampira.
Eee, dobra, idę ich szukać.
To, to, to ten taki dźwięk jak zombie.
Eee, I'm coming. It's life again.
<laughs> No to Crysis ma ogólnie lepiej, bo nie powiedziałeś swojej miejscówki.
<laughs>
Ja jestem tutaj właśnie...
Dobra, dobra, dobra.
Ja jestem z ludźmi, ja jestem z ludźmi. Jak tu wpadnie jakaś horda wampirów, to będą mieli naprawdę piękny bufet.
A, a ja jestem wesołym wampirem i słuchajcie, dobra, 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 szukamy Crysisa, tra-la-la-la-la-la, gdzie ten Crysis jest?
Chodź, come get me.
Tutaj przybiegam do tego domku, gdzie ostatnio była walka, ale tutaj nie ma nikogo.
Uuu, światło!
Światło, światło. Tutaj do tego domku są drzwi otwarte, tu też nie ma nikogo. No, rozwalimy szybkę, żebyśmy mogli wyjść szybciej.
Nie, nie,
Idziemy do kolejnego domku, w którym nie ma nikogo.
nie, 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 nie. Nigdy mnie nie znajdziesz.
Oprócz... Tak cię znajdę. Dopadnę cię, Crysisie.
Okej, jest trochę... Ej, co, coś tu weszło.
Co taki dziwny dźwięk kości?
Bo teraz my wyglądamy jak kościotrupy.
Tutaj.
Tak?
Na górę.
Wszystko ciemno.
Dajmy.
Bardzo ciemno.
O, dostałem miksturkę życia. Ktoś upuścił przez przypadek.
A może dał ci, żebyś się...
Nie no, miałem pełno życia.
O, mam dom pełen ludzi!
Dzingis!
Biją!
Giń, Dzingis, gin!
Wiem, gdzie są! Wiem, gdzie wyście są już teraz.
Ej, już tyle osób, już jedenaście osób zginęło, a ja nadal żyję.
Radzę wam uciekać.
To jest, wychodzi jako dobry plan.
A, ale Crysisa już wiem, gdzie mam go, mam go szukać.
Pełno ludzi tam było. Że.
To podchodzi pod dobry plan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Nie, nie znajdziesz mnie.
Kościół ci też nie pomoże. <laughs>
Teraz jak pająki wyglądamy, nie? Bo było dźwięk pająków.
Tak powiem, że uciekłem <laughs> stamtąd.
No ja podejrzewałem, że tam nie będziesz na mnie czekał.
Wow, to jest chyba najmądrzejsze, co mogłeś zrobić. Powiedzieć komuś, który cię szuka, że uciekłeś i już nie ma co tam się szukać. Chociaż może być zmyłka.
Ale wiesz co, wiesz co, jak on, jak on by mnie szukał i nie mógł mnie znaleźć, to byłoby mu smutno zapewne.
<laughs> A może to jest zmyłka?
Mm. Gdzie oni są teraz ci wszyscy się pochowaliście?
Dobra, mam, mam trzydzieści golda.
My poszliśmy na herbatkę.
Ja szukam lightera.
Do, do, do której knajpki?
<laughs> Nie, no tej, tej na statku.
Aha.
Najlepsza herbata.
Wiesz co, poprosiłbym cię lighter o kordy, ale tu ktoś podsłuchuje. O Jezu!
Ja nic nie słyszę.
Wow, ale fajnie jasno.
Do, do, dobra, zatkałem, zatkałem uszy.
Już widzę.
Gdzie jesteście? Nie mogę was znaleźć.
Kordy?
Trzynastu jeszcze gdzieś sobie...
Okej, a gdzie, gdzie ten X był, gdzie ten Y? Y e, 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 e.
Gdzie ich tutaj znaleźć? Czekajcie, to są drzwi zamknięte.
Czekaj, co było wysokością? Y, X, tak?
Zgubiłem się. Y.
No to X siedemset dwadzieścia dwa.
Serio?
Ta.
Tak ci nie wierzę. No gdzie tutaj?
A Z?
Y, tysiąc dwieście.
Czyli w tamtą stronę jesteś.
<laughs> Boję się.
No nie mogę ich znaleźć, nikogo.
Ja zbierałem tyle końców już. Jeszcze ja w ogóle nie będę wydawał tego golda, może mi się na później przyda. Chociaż wątpię, żeby ten gold mi się przydał cokolwiek.
No nie. Kurde, ciągle jakieś wy... wybuchy. A tutaj ten... To mój kule, kule, kolegen mój.
A, to jest sobie golda i końcu do...
Kolegen, kolegen wampiren jest tutaj ze mną. Będziemy we dwóch szukać.
Jestem w takiej dziurce obok dużego...
Mhm.
O, ja tu szukam jakiejś fajnej kryjówki, ale nic znaleźć ciekawego nie mogę.
Okej,
No ja nikogo nie mogę znaleźć.
okay, dobra, dobra.
Ty szukasz kryjówki.
O Jezu!
Dobra, żelazna zbroja już jest, o.
Tu jest sporo zębiaków. Chyba, chyba kogoś widzę. Kurde, no tak, tam był.
Zombiaki było wchodziło sześć dziewięć, lol.
Wow, no skoczysz tam.
A, zabiłem coś. A, jejku, jejku. Dobra.
Tu są. Tu są, zombiaki tu idą.
Crysis, nie bądź taki, okej?
Co?
Ja ci dałem kordy.
Ale ty na serio podajesz mi prawdziwe kordy?
No tak!
Dalej ta sama sytuacja w tym podobnym domku.
Jej!
Możesz mnie zabić, jak będę ostatni, okej?
Nie wierzyłem ci, że ty mi podajesz kordy prawdziwe.
Tak, no przecież byłeś, będzie, byłeś survivorem, Dzingis nawet...
Aaaa!
Dzingis pewnie nawet nie wie, co to są kordy.
Wiem, ale ja nie patrzyłem, no nie, nie korzystałem z tego, no.
Widzisz?
Biegnę sobie dalej.
Byśmy się razem schowali.
Dziewięciu jeszcze.
Albo Crysis przyjdź do mnie, się razem schowamy.
Okej, dobrze, to, to się razem schowamy, tak?
<laughs> Tak.
No już, już, już.
Zabijesz mnie od razu, nie wierzę. Boję się, ale co mam robić? Nic nie widzę, nie wiem gdzie jestem. Jestem wrogą mapy. Tyle wiem.
Co ty tutaj szukasz, człowieczku? Chodzisz pod tym, tam ich nie ma, oni są tam dalej.
O! A! Bije mnie, bije mnie, bije mnie,
Dobra. Dobra, zostawię cię w spokoju.
Chodź tutaj do mnie, chodź tutaj do mnie, chodź.
Nie no, no wiesz.
Jak ja tu wlazłem, że ja stąd wyleźć nie mogę?
<laughs> Faj, ale fajna miejscówka, nie?
No fajne, fajne, fajne.
Dobra, heal potiony sobie kupię.
Dobra, udało się wyjść.
Gdzie są ludzie? Tu są!
Dobra, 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 biegnę, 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 biegnę. Gdzie oni są?
Gdzie oni są?
Tutaj zombiaków od groma i ciut, ciut łazi.
Wszyscy moi przyjaciele, ele, ele, ele.
Są znowu w tym domku, dobra. To ja robię tak. Hmm.
O, gdzieś tam będą, okej.
Ale dziękuję.
Jak widzisz taki ogień, to znaczy, że jakiś wampir użył yy, tej fire coś tam.
Chodź no. No diamentowe baby, tam idź, tam.
Fire hour,
Halo, o tam idź, no.
arrow.
Właź tam do środka przede mną.
Ja pierdzielę.
Ty, to jest w ogóle jakaś jaskinia, gdyby tu się skampić.
No to właśnie trzeba szukać właśnie tych spotów i patrzeć kordy. Właśnie, trzeba kordy sobie zapisać.
No nie, no nie chce mi się zapisywać koordów.
Ale wiesz, żeby chociażby wiedzieć, gdzie jest taki najlepszy, no ten. O, Dzingis jaki, kurde, dwóch już zabił pod rząd. Ja nie wierzę, nie wierzę, jest trzech beze mnie i ja jestem schowany ciągle w tej samej miejscówce.
Wysysam.
Ale gdzie wy jesteście? Dżingisie, powiedz ty mi.
Cicho, bo, bo będę się regenerował teraz.
O, widzę, widzę ludzi. O, znaczy zombie.
Nie tym, tym.
Cześć zombie. Jaka horda.
No, dobra.
<laughs>
Poginęło ich trochę tutaj. Tu się Dzingis przydał do czegoś, dwóch zabił.
O, tu byłem ja.
Jak mi nikt nie powie, że nikogo nie zabiłem.
Tu byłem ja, a zabiłem parę wampirów. Oj, wydaje mi się, że tego, że, że już naprowadza strzały na ciebie, Lighter.
Nie, kłamca.
Tak, bo właśnie widziałem, że ktoś, ktoś polecił strzałę i ona w twoją stronę poleciała.
Nie rób tego, nie rób tego. To jest kłamstwo.
No i gdzie to jest?
Nie musisz mi wierzyć.
Gdzie to jest? Gdzie oni są? Gdzie wyś ta są?
Dobra, bo przychodzi mi diamentowy
Nie musisz mi wierzyć. Wcale nie musisz mi wierzyć.
Skąd wyś ta są?
zombiak. Okej, już ktoś mi się chyba... Crysis, cześć. <laughs> No nie!
Ojejku.
No ale... Ja pierdolę, no musiałeś mi wysłać zombiaka. Ja byłem ledwo po tym diamentowym pierwszym, co mi przyszedł.
O Boże, nie mogę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Zostało osta- ostatnio dwóch survi- survivorów. Wiecie co, ja sobie wykupię tą strzałkę.
Chodź, pomóż nam ich szukać.
Na piechotę, na piechotę szukaj.
Mogłem zabić ostatniego, to by Dzingis jeszcze przyszedł, zobaczyłby.
No nie, nie, nie sądzę, żeby Dzingis cię tam znalazł.
O, cześć Dzingis.
No siema.
<laughs> Jakby, ja muszę zobaczyć, gdzie ja byłem.
No siema. Gdzie my idziemy?
tysiąc dwieście, o tam gdzieś.
Tu gdzieś są, w tym kierunku.
Crysis, gdzie oni są? Weź nam podpowiedz kierunek.
W stronę... Kurde, no ja nie, nie, trudno mi określić, gdzie oni są, bo sam ich jeszcze nie widzę. Ale... Yy... O, już, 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 już ich nie ma.
O, już wygraliśmy.
O, tutaj byłem? LOL.
Ja cię nie mogę, dwóch ludzi zabiłem.
Nie wierzę.
No nieźle, nieźle.
A?
To była naprawdę dobra miejscówka.
To byłem ja.
No, całkiem, nie, nie powiem, ale całkiem fajna, dopóki ktoś by ci nie znalazł, bo tam masz bardzo słabą obronę.
No wiem, ale
Dobra.
Teraz, ale teraz mi nikt nie zarzuci, że nie zabiłem nikogo normalnie.
wiesz.
No.
No tak, tak.
Ja się schowam.
Ja, ja zabijam tylko wa... Nie no, w sumie Lightera zabiłem.
Ja cię spotkam, ja cię spotkam w tym Krakowie, że mi syna żeś zabił.
Morderca nie. <laughs>
Poczekaj, ty, my się spotkamy.
Morderca.
Spotkamy się, morderco syna mojego, ty jeden, ty.
O... <laughs> Dobrze. A tak poza tym to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku, tak więc trzymajcie się bardzo serdecznie, do zobaczenia.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia.
Cześć!
Yo!
Pa, pa.